Jest pierwszy, 38, czekajcie. Będzie pierwszy, powiedział, że szymel. Chodź, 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 chodź. A to jest Niemka.
Ty, przeleciał jebany.
Chodź, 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 chodź. Ale pić mu się chce. Uciekaj szybko. Uciekaj, Buda. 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 Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kom, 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 kom. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie ma siły wyjść. Chodź, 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 chodź. Przemo, dawaj, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Pierdolony jeszcze kok wystraszył i łeb masz zerwany, nie? Patrz, gdzie go kok wyprowadził. Pierdoli tam kamieniem, nie? Ta koka ma zerwany łeb, nie? Albo jej nogi utnę i będzie latała bez nóg. Rzuć tam czymś na dach. Koka go wyprowadziła. Chodź, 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 chodź. Z tym kokiem?
No dobra.
Chodź, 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 chodź. 38, panowie, był pierwszy gołąb. Nogi mu utnę, nie? Obiecuję ci, że mu nogi utnę. Kurwa, nie usiądzie w ogóle. Zerwał się szybel. Szybel? Dobra, pauzujemy. Panowie, mamy pierwszego zjeżdża z nieba. Widzisz? Jest, zobacz. Odkręć szybko za... Nie u murzynów, u pocztowych. Był szymel, ale nie wiemy, czy to był nasz. Tamten pocztowy już jest w klatce pierwszy. Która godzina?
Nie, chodź. Jest drugi, jest drugi. Chodź, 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 chodź. Szymel był mój. Jest trzeci, jest trzeci, panowie, jest trzeci. Go, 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 go.
Blaszka.
Siwa, pierwsza mówiłem. Czwarty konkurs przylatuje jej. Trzy były. Ale walą z tego. Z Gdańska, dobrze. Szefie, przypal po papierosku. Cztery, jest Szymel. To był mój Szymel. Przyszedł z wody. Cztery sztuki, cztery sztuki. Szymel był nasz. Kom, kom. Kom, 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 kom. Ale koki już nie ma, panowie. Jest w klatce, Bolek go zje. Samiec bez ogona odnewki. To mój, dlatego wiedziałem, że mój. Chodź, chodź, chodź. Nie będą wchodzić, bo są mocno nabite. No, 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 nadałem im mocno. Cio? Jeden.
1, 2, 3.
Trzy. Mamy trzy. To Szymel był nasz, panowie. Koki nie urwaliśmy, panowie. Chciałem im uciąć nogi, ale Bolek powiedział, żeby zostawić. Tam dla Bolka jest w klatce. Złapaliśmy go. Do kurwy szło. Dobra, pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Trzy sztuki naraz. Czwarty, jest czwarty, panowie. Idą no, dzisiaj będzie lot z zalewu.
Odbity.
Odbity, od razu na dechę, jest czwarty. Czarna? Ona zawsze piąta tak przylatuje. Dobra, pauzuję, muszę dać znać. Panowie, jest piąty, jest piąty, ale jest ciężko, bo pojedynczo walą. Jeszcze nie wskoczył nawet. Jest gorąco, zobaczcie. Skoczył?
Ja nie słyszałem, żeby...
Dobrze, nie słyszałem.
Zaraz Przemo powie. O, jest, patrz, tam u góry, ale to nie mój. Zobacz jak wysoko, ale jak wysoko gołębie idą. Zobacz. Lepiej niż Budapeszty. Mój, ty.
Kręci. Nie wie, gdzie ma iść.
Kręci. Jest następny, jest następny, zobacz, jeżdża.
Ten klepie.
Nie.
Ale idzie dalej.
Idzie dalej. Nie wiadomo, bo tak idą. Je co? Ile jest? 5, 5, 5, 5. 5, 5. Muszę, panowie, te gołąbki, bo jak będą młode, to z tej hali zlikwidować te gołębie. Bo nie dość, że może być choróbsko, to może być jeszcze problem, nie? I wyciągają na halę.
Jest szósty.
Jest szósty?
Jo.
Jest szósty.
No chyba już masz do chuja.
Jest szósty. Nie słyszałem go.
Ty, grubas. Nie, to nie grubas. Halo. Halo. Co jest? Kurwa, nie, nie.
Panowie, mamy 6. Coś nie było słychać teraz z tego. Balon z Braniewa chyba przestrzeliły. Myślałem, że kolejny. Leperka. Niemka pierwsza. Dobra samica. Jest szósty. Elegancko, elegancko. Będzie pan zadowolony. Ostatni lot to mają panowie przylecieć. O tu trzy lecą. Trzy, ale to nie wiem, czy to moje. Ty, teraz z Braniewa się gołębie cofają. Dzwoń do niego, ile ma. No do tego, co dzwoniłeś. Co znowu był. Do grubego. No ostatni numer. No i zapytaj się, i co, ile masz? Cisza, dobra, pauzujemy. Jest? A jest. O, Szymel. Drugi Szymel. Ten co mówiłeś, że jest, nie? O jak, zobacz, go niezmęczony, klepie se. Klepie se. 6, to jeszcze 29 sztuk, panowie, jest Szymelek. No. A mogę ci młode po nich dać. Będziesz chciał? Bo jego żona ma skrzydełko rozbite. Na jajkach ona siedzi. No. To dam ci po nich młode. To Darka są ta para cała.
Tam dwa poszły. O, ten jeden, kurwa.
One wszystkie teraz walą z tego, zobacz.
Z zalewu jest.
No i tam idą, to są lotowe gołębie. Dobra panowie, ja muszę otworzyć piwko, warkę.
Nie odbiera.
No już cię zablokował pewnie. Przegapiłem, znowu dwa teraz siadły. To jest, ile było? 7? 9. 9 mamy. No nie patrzymy, czy się odbiją, czy nie tam.
Odbił się.
9. Ale te teraz przyszły z Braniewa, tutaj z tyłu, za domu, nie? Co?
Tak.
Ale jeden też tak jak rakietnica strzelił, nie?
No, z góry jest.
Ten czarny, co taki ciemna samica. Ładnie siadła. Ładnie siadła.
Jedziesz? Dziękować, że odwiedziłeś hodowców. Na razie się uczymy latać. Nie? Szkolimy, szkolimy. A kiedy tam lecisz na Grudziądz? Dobra, Bolu, dziękować. Panowie, cisza. Która jest godzina?
10:03.
10:03. I cisza. Niby gorąco, ale taki wiaterek jest, nie?
No chłodny taki.
No taki, nie? Dobra, pauza. Jest kolejny, 10. Nie wiadomo, czy odbiło. 10 powinno być w zegarze. Czekamy na newkę. Powinno zaraz się pokazać. 10. Nie mają ciężko teraz jest, bo tak nie są zajechane. Na tamtym. Patrz, cały czas panowie wracają gołębie z powrotem.
Cofają się.
Cofają się, nie? Panowie dwa. Dałem pauzę i są dwa naraz. Siwy i groszek.
No, właśnie pchają mnie tam gdzie trzeba. O, dobra, dobra.
Jeden nie mój. Nie mój jeden. 11.
Odbity.
Odbity słyszałem, no.
O, jest, patrz, patrz, jest następny.
O, jest kolejny, jest kolejny.
Patrz, dwa?
Dwa są moje.
Dwa.
Jeden na pewno.
No ten jeden na pewno.
Trzeci, trzeci, zobaczcie, trzeci, czwarty. Ale walą, ale walą, panowie. Jak ruskie na Ukrainę. Odbity. O tak powinny siadać, nie?
No. A to faktycznie nie twój.
Ten siwy?
Tak.
Ale chciał, nie? Bo z nim leciał, nie? I wiesz.
Prawie usiadł.
Mhm. Ale one się teraz wracają z powrotem. Dużo głębi się wraca. Dużo głębi. Tyle w tym miałem? 12, tak?
No.
To, a tamten czwarty też nie był mój.
Chyba ja. A to jeszcze...
No, bo cztery były, ale dwa usiadły tylko. Ale zjeżdżały jak nasz.
Raz.
Jest kolejny. 13. Trzynastka. Siwy. Albo to ten sam wrócił. Nie, mój. Altanka mi zasłania, wiesz? Będę musiał, jak będą loty, to będę musiał ją ściąć. Chodź, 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 chodź.
Odbity.
13. 13. Nie lubię 13. O, jakie szybkie ptaki. Pauza. Jesteśmy przy zegarze. Jest 13. O, roczniaków nie ma. Same staruchy. Nie, są roczniaki. Jest piąta to ta siwa. Piąta ta siwa siadła.
Piąta, ta szybka?
No. Mieszane gołębie idą, wiesz? Arka moje. Niemki siwe jeszcze nie ma. Jak one wyglądają? Dobrze. 13 sztuk mamy. A ten był drugi. To jest od newki. Jest następny. Słyszałem, jak spadł na dach.
Dwa.
Dwa. Z celi jedenastki. 15 mam. A nastał. O, jest trzeci, jest trzeci.
Jest?
No. Albo obcy był. 15 w zegarze. Zerwał się. 15.
Kurwa. Szkoda, nie?
Tipesa byśmy mieli? No tak. Trzeba ozbierać. Nie. Obcy był, bo widziałem, jak odleciał i wyszł.
Jest zmęczony już. Czym teraz dłużej lecą, to są bardziej zmęczone. Czekamy na mewkę, mewkę, panowie. Gdzie ta nasza mewka? I na czarną. 15. Pauza. Jest kolejny białolot. On już ma on z połową jest w parze. Czy to samiczka? A może to samiczka? Zaraz zobaczymy. Samiczkę? Nie wiem, później zobaczymy, bo dałem tą, co na Gdańsku zostaje, wiesz? Ale będę wiedział później.
Odbita.
Bo tak słychać, nie słychać, nie?
No tak, jak się wsłuchasz, to
Na młodych ten. Będę musiał, mam kabel długi, tu dam zegar, wiesz? Dobra, pauzujemy.
się przewraca.
Panowie, jest Inewka nasza. Jest czempionka. Na niej jeszcze czarna, nie? Chodź, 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 chodź. Jest asiorka nasza. Najważniejszy gołąb na hodowli teraz, nie?
Tak.
Co? No, i czarna.
I te dwa szymle.
Szymne są.
Mhm.
Odbita.
No wie?
Czarna da radę. To jest ile? 17 czy 18?
17.
50% mamy. Mhm. I niech sobie walą. Później dogramy, ile przyszło, ile doszło, ile przywieźli, ile odwieźli, nie?
Tak.
Tak. Ja idę znowu na Warszawę.
4 noce, no nie.
Na Warszawę. Po towarek. Jutro Arbeit. I koniec. Kurację im teraz podam. Dzisiaj odbiorę go. O, jest czerwony, czerwony jest, czerwony jest. Dobrze, bo on ma młode. Połowę zginął tydzień temu. Jest czerwony. 18 albo 19, już nie wiemy. A nie są spompowane, krążą. Mhm. Też ja je mocno nakarmiłem. A wiesz dlaczego? Bo chciałem, żeby wróciły. To mi nie zależało, żeby szybko leciały, tylko żeby wracały. Na ostatnim locie. To same roczniaki. Na kurnik usiądzie? Nie.
O, ten się troszkę potknął, nie?
Ale newka bardziej się wywaliła.
Tak?
Tak.
No ten może był na ten, może na kebabie w Malborku i trochę się podjadł za mocno.
Trzy górą lecą. Zaraz za wierzby tu wylecą. Pa. Dobra, jak lecą, cisną.
Nie widzę.
O tu, tu, patrz, nad domem. Tam, tam, tam już się chowają.
A no, widzę. O, to tu idą, tu idą.
No, trzy sztuki.
Trzy. Tak. Ale bardzo wysoko gołębie idą.
Bardzo
Panowie, tak wysoko, że jak Budapeszt albo Murzyny. Pułap mają bardzo wysoki. Jest neweczka. Panowie, jestem u gołąbków, wróciłem, bo byliśmy w kościele. Nawet nie wiem, ile jest. Bucha 17 czy 16. 25 sztuk jest. To nie ma 11 sztuk. Jest godzina. O, teraz jeden przyleciał. Z 15 minut temu. Bolek zawiezie zegar. Zaraz mu jadę dać zegar. Zobaczymy, jakie gołębie przyleciały. Czarna jest. Jest ta groszka. Dobra, pozdrawiamy. Ja uciekam z zegarem. Przemkowa jest. Czekajcie. Dobra, ja uciekam. Wrzuciłem już karmę obojętnie jaką. Nie ma super diety. Pokażę wam jeszcze cuda. Cuda. Tak porobiłem. Asiorki sobie siedzą. Też im otworzyłem. Wczoraj dostałem dwa od kolegi z sekcji. Brzydale. Wczoraj gniazda zamontowaliśmy. Tak to wyszło. Też tam na dniach wam nagram, jak przyjdą arka gołębie. Jak to będzie wszystko funkcjonowało. Wyglądamy. Gorąco, duszno. Te świry jedzą. Niech sobie jedzą. 25 w zegarze. A dałem 35. Nie, to 10 nie ma. 10 gołębi nie ma. 10 gołąbków nie ma. Gorąco jest bardzo. Pozdrawiamy. 35 dałem, przepraszam. Wyłączam zegar. Jest 35 dałem, nie ma 10 gołębi. Pozdro.